W studiu Mela Koteluk oczywiście. Dzień dobry. Będziemy dalej rozmawiać o tym, co tam się wam przydarzyło. Są też z nami detektywki. Tak jak na was patrzyłam w tym materiale, to jak już jesteście jak Rottweiler, jak już łapiecie, <laughs> to nie ma takiej możliwości, żeby tam odpuścić jakikolwiek wątek. Kinga Urbańska, Karolina Szlęzak, czyli archiwistki, genealożki, historyczki, obie założycielki Your Roots in Poland. No właśnie, niby 6 lat minęło, ale bez okularów to już zgaduję <laughs> scenariusza.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Mela, jak to jest być rodziną Mellera, bo on chodzi cały rozanielony. Jak to jest w drugą stronę?
Jestem wzruszona i podekscytowana. Widzę ten reportaż i po prostu oczom nie wierzę, bo z tego takiego niby błahego spotkania faktycznie naszego sprzed lat, potem widzieliśmy się kilkukrotnie, ale powstała jakaś taka ścieżka, na której poznaliśmy też tropicielki genealogiczne wspaniałe, śledczynie. No i faktycznie udało się coś zweryfikować.
No i wiesz, i załapała się w promocji na babysitterów dwóch. Moje dzieci starsze, to wiesz, tam negocjacje cenowe na przyszłość. No.
To by być za darmo, bo to w rodzinie przecież.
No właśnie teraz się zacząłem zastanawiać, jak to trzeba będzie rozwiązać.
Można sobie pomagać. Tak.
Także pierwsze trzy opieki to promocja, a potem zobaczymy.
Jakoś to rozwiążemy.
Drogie panie, rozmawialiśmy wielokrotnie w tym programie, no jak się go prowadziło 15 lat, to ten temat wracał bardzo często jak bumerang.
Jasne.
Wciąż jest to popularna usługa. Macie na liście osób, których korzenie odnalazłyście, bardzo zacne światowe nazwiska. Więcej jest gości zagranicznych, którzy chcą swoje polskie korzenie odnaleźć, czy jednak nas, Polek, Polaków?
To się w przeciągu tych ostatnich 15 lat, którymi zajmujemy się genealogią, zmieniło, bo zaczynałyśmy faktycznie, też nazwa naszej działalności i też pierwsi klienci to byli klienci zagraniczni, którzy wiedzieli, że mają polskie korzenie, ale nie byli w stanie z powodów bariery językowej samemu robić takie poszukiwania. Ale teraz to się zdecydowanie zmieniło. Jest zdecydowanie więcej polskich klientów, ludzie się interesują i nie tylko komercyjnie.
Tak.
No właśnie, jakie są cele? No bo to nie musi być potrzeba znalezienia właśnie takiej relacji w przyjemnej przyjaźni, tak? Czy chodzi czasem na przykład o pieniądze, o majątki, o dochodzenie takich
No właśnie.
Oczywiście my mówimy nie tylko o tej genealogii sentymentalnej, ale genealogii praktycznej, tak?
rzeczy?
Czyli z jednej strony robimy drzewo genealogiczne, z drugiej strony kompletujemy dokumenty, tak? Które będą potrzebne przy okazji potwierdzania linii spadkowych, linii dziedziczenia, czy też chociażby potwierdzeniu polskiego obywatelstwa, które dzisiaj, moi drodzy, paszport polski jest na 7. miejscu najbardziej pożądanych na świecie. Więc No, ze względu na umowy, jakie mamy, tak, wizowe, na możliwości, tak, polski paszport to paszport europejski, dla szczególnie Polonii amerykańskiej, dla osób polskiego pochodzenia w Stanach, których jest ponad 20 milionów, to jest dzisiaj plan B, tak?
Dlaczego?
Mieszkanie w Europie, możliwość mieszkania w Europie na takich samych zasadach jak obywatele europejscy. Więc ta dokumentacja i genealogia szeroko pojęta daje naprawdę takie zupełnie praktyczne możliwości.
A co może normalny człowiek w miarę inteligentny, używając sieci, zrobić, zanim zwróci się do was? Co można zrobić na własną rękę?
Bardzo dużo. Dziś tak naprawdę większość źródeł jest już dostępna online, więc nie musimy ruszać się z domu. Dodatkowo jeszcze pandemia zmotywowała do wrzucenia jak najwięcej ilości materiału właśnie do internetu. Więc można samodzielnie, bazując na swojej wiedzy, na wiedzy swoich najbliższych, zwłaszcza tych najstarszych członków rodziny, zbudować sobie takie podstawowe drzewo, a potem krok po kroku szukać. My też na co dzień zajmujemy się propagowaniem wiedzy na temat genealogii, tego jak szukać, więc my też się dzielimy, czy na naszym YouTubie, czy na naszych mediach społecznościowych, na warsztatach, które organizujemy za darmo. Po prostu dzielimy się tą wiedzą, jak krok po kroku sobie tą genealogię zrobić.
A czy, przepraszam, bo to będzie teraz ważne pytanie w kontekście twoich talentów.
Proszę, proszę.
Drogie panie i Melu, dlaczego, albo inaczej, czy można dzięki temu, co robicie, odkryć, dlaczego redaktor Meller nie ma talentów muzycznych? Skoro tutaj jest taki, była tam rodzina muzykantów.
Zabolało.
Odpowiedź jest dosyć prosta.
No właśnie, jaka jest odpowiedź na to pytanie? No nie traktuj tego osobiście, no po prostu.
To jest raczej wina mojego przodka Joachima.
Tak. <laughs>
No właśnie, zawsze jest ktoś winny.
Jan, przodek Meli, tam coś się zadziało.
On zabrał chyba te talenty.
Tam doszło do sprzężenia po prostu jakiegoś genetycznego, ale wiecie, że ja żyłam przez lata w przekonaniu i tak tyle wiedziałam jakby z rodziny mojego pochodzenia, że w naszej rodzinie nie było muzyków, nie było takiej historii, więc fakt potwierdzenia tego jakoś mnie uskrzydlił, jakoś, słuchajcie, no trochę tak na takim planie psychologicznym jakby się zintegrowała jakaś taka oderwana część mnie.
Tak. Tak.
Super.
Wiecie, coś takiego się dzieje ciekawego.
Czyli to, co robicie, daje też jakby takie ugruntowanie, nie? I pogodzenie pewnych swoich psychicznych rozkminek, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Tak.
A propos tożsamości właśnie, tak? Coraz więcej osób tak naprawdę chce wiedzieć, skąd pochodzi, bo ci nasi przodkowie to jest tak naprawdę układanka, która tworzy tutaj nas dzisiaj, nie?
A mam jeszcze pytanie do Meli, a
Więc
Tak.
nie genealogiczne, ale związane z kolejnym pokoleniem, które niebawem wtargnie na świat.
Tak.
Jak ci się śpiewa, jeżeli jeszcze śpiewasz?
Tak jest.
W sensie, tak?
A no bardzo dobrze. No właśnie to jest fenomen i nie wiedziałam do końca, dopóki nie sprawdziłam na własnej skórze, że wczoraj wróciliśmy z Poznania z koncertu Że bardzo dobrze się śpiewa z pewnym obciążeniem po prostu tutaj
Tam niżej, <laughs> na dnie.
na dno <laughs> miednicy i przyznam, że to jest bardzo, bardzo przyjemny stan.
A zrobisz szybko jakąś płytę albo epkę ciążową? Taką z tym głosem?
Ciążową? Ja już chyba nie zdążę, ale, bo sprawy się toczą błyskawicznie, ale zobaczymy.
Ej, młody, poczekaj chwilę, mamusia by coś zaśpiewała.
Coś się kroi. Zobaczymy, ale chciałam powiedzieć jedną rzecz, że bardzo się cieszę, że się widzimy dzisiaj. Cieszę się, że podjąłeś inicjatywę, wiesz, i byłeś na tyle konsekwentny, żeby jakby zweryfikować nasz splot korzenny. I myślę sobie, że w kontekście też nadchodzącego dziecka to ma jakieś dla mnie takie duże
Tak.
Ważny.
znaczenie. Bo myślę sobie, że jak my kopniemy w kalendarz niegdyś,
Mhm.
to te dzieci też muszą się jakoś tak komunikować, czy muszą nie, ale żeby wiedziały o sobie, nie?
Tak. Tak. Nie, no ja było super, jak tutaj Basia, która jest obok Meller i ja mówiłem, no teraz to już oficjalnie, to jest twoja kuzynka, kuzynka Mela, tak, tak.
No tak.
Urocze.
Fajne.
Bardzo wam dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję, naprawdę to będzie mały element lizusostwa redakcji Dzień Dobry TVN, bo bez was by się to nie zadziało.
Dziękujemy.
Także słuchajcie, taki zrobię trailer. Maciek Dowbor, jak się dowiedział o tej historii, to od razu zastrzygł uszami, bo on ma podejrzenia, że on i wspaniały aktor Maciek Musiał z racji korzeni wileńskich są kuzynami. Ciąg dalszy nastąpi.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.